Zadanie dwudzieste pierwsze. Odcinek A B, czyli ten odcinek tutaj, jest średnicą okręgu o środku w punkcie O i promieniu R. Zobacz rysunek obok. R jest równy osiem. Cięciwa A C, czyli ten odcinek tutaj, ma długość osiem pierwiastków kwadratowych z trzech. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Miara kąta B A C jest równa. No i tutaj dorysujemy sobie jeszcze odcinek B C, po to, żebyśmy uzyskali trójkąt A B C. I teraz cechą charakterystyczną trójkąta, który jest wpisany w okrąg i takiego trójkąta, którego jeden z boków jest średnicą okręgu, jest to, że taki trójkąt jest trójkątem prostokątnym, gdzie w tym przypadku kąt prosty znajduje się przy wierzchołku C. Z treści zadania wynika, że my jesteśmy proszeni o to, żeby wyznaczyć miarę kąta B A C, czyli my szukamy miary dokładnie tego kąta. No i teraz z racji tego, że my znamy miarę jednej przyprostokątnej, czyli w tym przypadku odcinka A C, i ten odcinek ma miarę osiem pierwiastków kwadratowych z trzech. I skoro wiemy, że trójkąt A B C jest trójkątem prostokątnym, to znaczy, że aby wyznaczyć miarę kąta B A C, to my możemy skorzystać tutaj z funkcji trygonometrycznych. No i tutaj przyjmijmy, że nasz kąt B A C, tutaj go sobie zapiszemy w ten sposób, B A C jest kątem alfa. Będzie nam łatwiej po prostu zapisywać wszelkiego typu dane. I teraz popatrzmy, co my możemy, co my możemy wyznaczyć, który, którą z wartości trygonometrycznych, z funkcji trygonometrycznych możemy zastosować. Popatrzmy na tangens kąta alfa. Tangens kąta alfa to jest przyprostokątna leżąca naprzeciw kąta na drugą przeciwprostokątną, czyli na A C. Jeżeli chodzi z kolei o kotangens kąta alfa, to tutaj będzie odwrotnie, tutaj będzie bok A C na bok B C. Ale tak naprawdę mamy tutaj trzy niewiadome, dwie niewiadome w każdym z tych równań. Jedną z niewiadomych jest miara kąta alfa, a drugą z niewiadomych jest odcinek B C. To znaczy, że my musimy w jakiś sposób wyznaczyć sobie na przykład no w tym przypadku drugą przyprostokątną. I teraz z treści zadania wynika, że promień jest równy osiem, ale my wiemy, że odcinek A B to jest dwukrotność promienia, to znaczy, że odcinek A B ma długość dwa razy osiem, czyli odcinek A B ma miarę szesnaście. No i teraz, żeby wyznaczyć odcinek B C, to znaczy, że moglibyśmy tutaj skorzystać z funkcji trygonometrycznych To na pewno. Natomiast też moglibyśmy skorzystać tutaj z twierdzenia Pitagorasa, albo po prostu możemy zrezygnować z wyznaczenia kąta alfa z tangensa i kotangensa i zastosować na przykład sinus albo kosinus. Popatrzmy, jak wygląda kosinus kąta alfa. Kosinus kąta alfa to jest stosunek dwóch przyprostokątnych do siebie. Jest to odcinek A C, czyli przyprostokątna leżąca przy kącie, na przeciwprostokątną, czyli na odcinek A B. I teraz wiemy, że odcinek A C ma miarę osiem pierwiastków kwadratowych z trzech, natomiast odcinek A B ma długość szesnaście. To oznacza, że kosinus kąta alfa jest równy pierwiastek kwadratowy z trzech nad dwa. No dlatego, że podzieliliśmy licznik i mianownik przez osiem. Jeżeli otworzymy tablice trygonometryczne, to odczytamy, że kosinus pierwiastka kwadratowego z trzech nad dwa jest równy trzydzieści stopni. Stąd też kąt alfa ma miarę trzydziestu stopni, czyli w tym przypadku prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź A.